Vă salută iar fratele vostru Bobiță. Nu uitați să dați like și share, da?
Klasyczny, kolejny znakomity obraz tak zwanej rumuńskiej nowej fali, jej głównego przedstawiciela, którym jest Radu Jude. Znakomity reżyser rumuński, laureat m.in. Złotego Niedźwiedzia za skandalizujący obraz zrealizowany w 2021 roku, czyli Szalony numerek, niefortunny numerek bądź Szalone porno, film uhonorowany Złotym Niedźwiedziem. Wcześniej jeszcze ten sam reżyser uhonorowany został Srebrnym Niedźwiedziem za film zatytułowany Aferim. Tym razem zapraszamy Państwa na jego najnowszy obraz zatytułowany Nie obiecujcie sobie zbyt wiele po końcu świata. No, ci miłośnicy rumuńskiego kina, czy kina europejskiego ogólnie, tego nowego, tej nowej fali doskonale znają postać Radu Jude. To jest człowiek, który w swojej praktyce filmowej nie bierze jeńców, realizuje bezkompromisowe, czasami szalone, bardzo satyrycznie nastawione do obecnej rzeczywistości rumuńskiej kino. Pokazuje zmiany, jakie ekonomiczne, ale również te obyczajowe, jakie zapanowały po upadku dyktatury Nicolae Ceaușescu i wejściu Rumunii do Unii Europejskiej. <clears throat> Więc no, jest to zawsze kawał takiej rzeczywistości rumuńskiej, z którą, jeżeli widz, który nie jest obeznany z jej realiami, może mieć pewien kłopot, ale od razu Państwu mówię, że w tym kolejnym konkretnym przypadku jest to przekaz na tyle uniwersalny, że widz polski spokojnie się w nim odnajdzie. Historia, która toczy się przez większość czasu filmowego w samochodzie. Główna bohaterka jest asystentką produkcji filmowej odpowiedzialną za castingi do filmu, który realizowany jest przez zachodnią korporację w Rumunii, a w Rumunii, proszę Państwa, realizuje się teraz najwięcej filmów europejskich, bo jest najtaniej. Więc <clears throat> nasza główna bohaterka jest odpowiedzialna za przygotowanie planu filmowego, za castingi z bohaterami, którzy się pojawiają w tym filmie, który notabene dotyczy przepisów BHP. Kawał soczystego kina, bardzo, rzekłbym, ciekawie skonstruowanego, bo tutaj trzeba powiedzieć, że Radu Jude należy do tych twórców kina europejskiego, którzy eksperymentują językiem filmowym. I no, to jest ciekawostka, bo w tym filmie będą dwa filmy. Nie zdradzę Państwu szczegółów, na czym to polega, ale po raz pierwszy widziałem w historii kina taką konstrukcję, w której bohater z filmu z lat 80. <clears throat> powraca na plan w latach 2000 <laughs> i spotyka się z bohaterem filmu, którego akcja toczy się właśnie Anno Domini 2023. Ciekawy zabieg kompozycyjny, ciekawe spostrzeżenia, świetnie to jest aktorsko zrobione. No, taki film miejscami może nawet wyniszczający, ale dający sporo do myślenia i sporo też śmiechu, ponieważ dotyczy on i dotyka spraw, które no, dzieją się na naszych oczach. Dotyczy całego tego przełomu technologicznego, który pomalutku odbiera nam człowieczeństwo. Więc ci z Państwa, którzy lubią tego rodzaju wyzwania filmowe, będą na pewno zadowoleni. Serdecznie zapraszam, środa 18:30. Nie obiecujcie sobie zbyt wiele po końcu świata, bo o tym filmie można sobie naprawdę wiele obiecać.
Just
Yeah, and you also.
Yeah.
And
You.
Totally.